Witam was serdecznie, ja jestem AgroeN, a to kolejny odcinek z Gwincika. E, I no jak dzisiaj na koniec sezonu, tak jak wcześniej wspominałem przy ostatnim odcinku z Wojny Krwi, zagramy sobie takim trochę retro deczkiem, bo ogólnie to jest jeden, mm, znaczy wariacja jednego z pierwszych deków, który w ogóle nagrywałem tutaj, jeśli chodzi o samego Gwinta. I zagramy sobie dzisiaj Cerys. Cerys, której naprawdę dawno nie widziałem w grze, no i umiejętność chyba, mm, znaczy no na pewno starsi gracze Gwinta będą pamiętali, jak dokładnie Cerys tu działała, bo naprawdę ten archetyp dawniej był całkiem, całkiem spoko i chyba faktycznie był jeden z najlepszych, jeśli chodzi o, yy, o Skellige. Mamy stwórz tarczowniczkę Drummond w tym rzędzie, a na dalekim stwórz Straż Królowej w tym rzędzie. Oczywiście Straż Królowej na szale trzy możemy tworzyć sobie cały czas, jeśli oczywiście ta karta dostaje tam jakiś y, punkcik obrażeń. To wtedy właśnie możemy na rozkazie tworzyć sobie cały czas tą Straż Królowej w dolnym rzędzie, powiedzmy. My tutaj gramy jednak tarczowniczki Drummond. Kiedy ta jednostka odnosi obrażenia, wezwij wszystkie egzemplarze tej jednostki ze swojej talii do tego rzędu. I oczywiście Cerys tworzy nam taką tarczowniczkę i dodatkowo jeszcze nam oczywiście dwie, dwa egzemplarze tej tarczowniczki wyskakują z naszej talii, więc wtedy wchodzimy sobie, yy, więc ta Cerys wchodzi powiedzmy, no nie szesnaście, tylko w tym przypadku piętnaście powiedzmy, piętnaście za jedenaście. Dobrze liczę? osiem, szesnaście, tak, piętnaście za jedenaście. Dlaczego piętnaście? No bo jedną tarczowniczkę musimy sobie obić naszym liderem, dlatego e, liczę tutaj ten punkt obrażeń na tej tarczowniczce, tak jakby, co nie? I później oczywiście jak zagramy sobie w mm, tą, tą Cerys chcemy zagrać oczywiście w R jeden lub w R dwa, gdybyśmy jej nie mieli w R jeden. E, dlaczego? No bo później jak będziemy sobie piętnaście za szesnaście, to jest całkiem nie najgorsza ilość y, punktów. Wiadomo, że są karty teraz obecnie w Gwincie, które robią znacznie, znacznie więcej i większe tempo, aczkolwiek spoko, nie narzekajmy. E, później Gudmund Pyskaty. Oczywiście tą kartę zagrywamy sobie w szczególności w R trzy. Zamień wszystkie karty na swoim cmentarzu z kartami stali, więc ta Cerys i wszystkie egzemplarze tarczowniczki nam z powrotem wracają do naszej talii. No i później właśnie po zagraniu Gudmunda gramy sobie dekret królewski, wyciągamy sobie tą Cerys i wtedy Cerys już nie wejdzie nam piętnaście za jedenaście, tylko znowu wejdzie ona nam tak jakby za początku za osiem, ale znów dobijemy sobie tarczowniczkę, to wylecą nam pozostałe egzemplarze z naszej talii. Tych egzemplarzy będzie bodajże trzy, jak się nie mylę, tak? Bo dwa mieliśmy z talii startowej, to stworzyliśmy sobie wcześniej, więc tak, wylecą dodatkowe trzy egzemplarze, więc tam mamy dwanaście punktów i tutaj mamy osiem, więc mamy takie, no powiedzmy dwadzieścia, no dziewiętnaście, bo znów jeden egzemplarz oczywiście będziemy musieli sobie obić, więc dziewiętnaście za jedenaście, później wchodzimy i jest naprawdę całkiem, całkiem yy, sy- fajna sytuacja, tak? Fajne punkty.
Całkiem najgorsze value z tej Cerys to możemy sobie wyciągnąć. I teraz tak, oprócz tego mamy tutaj jeszcze fajne combo, tak jak na przykład Meluzyna, która działa całkiem nie najgorzej z odnową, bo oczywiście tą Meluzynę, no dobra, tutaj nie mamy jakoś za dużej ilości kultystów, bo z kultystą mamy tylko Wildkara, który jak też się przemieni w tego faworyta, to wtedy już nie jest kultystą. I ewentualnie mamy pod to dwóch kapłanów, więc najlepiej grać sobie ewentualnie tego jednego kapłana, tak żeby on pingował tą Meluzynę, ale dzięki temu też Meluzyna jakby nie traci tych punktów, będzie się wzmacniała i tak dalej, i tak dalej. Jest całkiem spoko i też ta Meluzynę oczywiście możemy wtedy cały czas sobie pingować, to w sensie używać jej umiejętności rozkazu. Gdy siła zejdzie nam powiedzmy tam do dwóch czy do trzech, no to wtedy właśnie spokojnie możemy użyć sobie w to odnowę i Meluzyna będzie nagle miała mega, mega e, duże punkty. Tylko też zależałoby nam na tym, żeby Meluzynę zagrać sobie oczywiście w R jeden, żeby ona, żeby jej siła bazowa troszkę, troszkę jakby powzrastała, wtedy robi więcej punktów na, na odnowie. Ewentualnie możemy też łączyć Hima z Meluzyną i też nie jest najgorzej. I potem ewentualnie właśnie odnową w Meluzynę, gdybyśmy nie mieli kultysty, co, co nie pod nią. Aczkolwiek tutaj głównym kombem jest Him i Olaf, no bo Olaf, obijemy go przykładowo sobie jeden raz liderem, będzie miał dziewięć punktów, więc on wtedy wzmacnia się, wzmacnia się o dwukrotność odniesionych przez niego obrażeń. No to wiadomo, wzmocni się o dwa, no trochę mało, ale połączymy to wtedy sobie oczywiście z Himem, który musi, który zamienia swoją siłę z siłą rannej jednostki, no wtedy Him będzie tutaj powiedzmy miał dziewiątkę, a Olaf będzie miał jedynkę, no to wtedy już naprawdę jego umiejętność rozkazu robi punkty, tak, bo wzmocni się o dwukrotność odniesionych obrażeń, czyli o osiemnaście punktów, więc będziemy miał wtedy dziewiętnaście. Więc no całkiem nie najgorsze, dziewiętnaście za dziesięć, no ja biorę w ciemno, widzowie, biorę to w ciemno. E, I oczywiście teraz tak, mamy też trochę skracania w tym deku Birna, Koral, no bo tutaj chcemy mieć jak największą pewność, że dobierzemy nasze kluczowe karty, czyli Cerys, czyli Dekret Królewski, Him, Olaf, Meluzyna oraz tutaj właśnie Cerys. E, mamy też Sirocco jako trochę zwiększenie kontroli. Wcześniej próbowałem tutaj jeszcze grać Jaskra, Poetę, żeby mieć trochę więcej jeszcze pewności przy dobieraniu kart, aczkolwiek stwierdziłem, że jednak muszę mieć tutaj jakąkolwiek odpowiedź na jakąkolwiek, wiecie, nabustowaną powiedzmy u przeciwnika jednostkę, tak? Dlatego to Sirocco zostawiłem, bo na przykład gdy trafimy sobie na ogry, no to wtedy nawet, nawet nie mamy jak usunąć mu tego króla Chruma przykładowo, co nie? E, więc no tutaj Sirocco jednak musiał być grany. Oczywiście mamy dwóch harcowników pod odrzucanie. E, tutaj też chciałem grać Morgwarka, ale jak widzicie, no nie znalazłem na niego miejsca, jednak wolę grać Hima, jednak wolę grać Wildkara w tym deku, zdecydowanie. E, mamy jakieś obrońce Hemej, no jak obijamy na przykład sobie kapłanem Meluzynę, no to zawsze też tą obrońcę możemy postawić. Wiadomo też, że obrońca wtedy będzie zyskiwał obrażenia, aczkolwiek on będzie obrażenia zyskiwał jeden od Meluzyny i jeden się wzmacniał za obrażenia, które otrzymuje Meluzyna od kapłana. E, więc no wtedy też obrońca będzie tak jakby cały czas miał te cztery punkty siły, jak nie mylę oczywiście, więc spoko. Opatrzony Drakar dwa razy, no bo to fajnie działa z kapłanem, fajnie działa właśnie z Meluzyną. Mamy kwatermistrza Szkoły Niedźwiedzia, gdyby brakowało nam pingów na przykład na Lugosa, no to zawsze wtedy możemy dwa razy uderzyć swojego Lugosa tym kwatermistrzem i też powinno być spoko.
E, no i dobra, chyba to tyle, jeśli chodzi o tej talii, także zobaczmy, jak ona radzi sobie faktycznie w obecnej mecie. Taktyka partyzancka, no dobra.
Eni Tanglena!
Dobra, tarczowniczkę out, Birnej mamy Coral. Hmm. No to by było fajne, to by było fajne. To zaczyna, on zaczyna. Dobra, to wiecie co? Zostawimy tak tą rękę. Zaczniemy od Cerys, później dopiero polecimy z Coral, Statek, Meluzyna i może Lugos albo Wildkar. Wagenburg. Czy to są... Może coś z krasnoludami będzie. Kto wie, kto wie.
Teraz razem! Nie dawać im wytchnienia!
Tutaj może być różnie. Tak, coś z krasnoludami najprawdopodobniej. No szkoda, bo ten straceniec teraz będzie z tym Wagenburgiem nieśmiertelny niestety. Dobra, w takim razie z Coral może się wstrzymamy, zagramy na razie po prostu sobie statek. I tutaj mamy kultystę, więc może nawet Wildkara, no bo ten Lugos i tak i tak będzie bił po pancerzu, więc to jest bez sensu póki co. Filavandrel.
Trzymaj głowę wysoko.
Okej, zaczepeczka.
Czas umierać, Tuan!
Czyżby wiewiórka poleciała w Cerys? Wtedy byłby duży, duży problem. Nie powiem, że nie. No ja teraz Wildkara chyba sobie zarzucę i dwa razy go tiknę.
Miałeś kiedyś połamane kolana?
Mhm. Meluzyny nie mogę tak oddać sobie. Na pewno nie teraz. Okej. On mi to meluzynę może zbić, ale nie zbije.
Szlak by to trafił.
Aha. Serio? I co, liderem? Całym, całym liderem zbijesz meluzynę? Ciekawe. Mega ciekawe. Dobra, czy ja to teraz mogę spasować? On nie ma tego przebić, nie? Tu jeden punkt i tak musi kartę jedną zagrać. Dobra, ja to spasuję. Jeszcze w pancerz w ogóle może ten straceniec teraz trafić.
I Zolt, co ty gadasz? Dobra, to to był dobry pas, widzowie. To to w takim razie naprawdę był dla nas mega dobry pas. Skoro tutaj Zoltan musiał jeszcze lecieć, to tam... No na pewno będzie miał przeciwnik bardzo dobrą rękę w takim razie. Skoro on tutaj rzucił aż Zoltana. No spoko. No spoko. Dobra, mamy to, mamy to. Może z tego zejdźmy. Okej, nie najgorsze. Eee, Him, to, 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 to. Pytanie, czy nas Birna nie stroluje. Dobra, zostawimy tak to. Może on spasuje, po prostu rzucimy sobie koral. Dobra. Faktycznie spasował. No ja rzucę tą koral, bo tutaj coś odciążyć z tych kart.
Ech, no ostatecznie.
Trochę z tego deku coś się odciążyć, nie?
Nie ma to jak porządna zamorska grabież na wiosnę.
Nie, potencjalnie jeszcze mogę zagrać Birnę, ale no to jest trochę przypał. Jest trochę przypał, więc no ja to jednak spasuję, słuchajcie. Liczę na to, że tego harcownika jednak dostaniemy jeszcze. Liczę na to, że harcownika dostaniemy. Okej, to jest spoko. Odnowa. Trochę mech. Dobra, wyrzućmy tą odnowę. Wyrzućmy też to. Mamy harcownika. Więc jest nie najgorzej. Tylko czego tu zaczniemy? No chyba od statku zaczniemy. Tak, dobra. Tak możemy zostawić tą rękę, wydaje mi się. Mm, dobrze. Birnę trzeba zagrać teraz pod Olafa. Mógłbym zagrać pod tego Olafa, Birnę. Dobra, ale to oczywiście za chwilę. Na razie zagramy sobie statek. I teraz pod to dorzucilibyśmy sobie kapłana. Krasnoludzki.
Napełnij nas gniewem.
Dobra, teraz muszę zagrać błogosławieństwo w Meluzynę. I dopiero później Lugosa. Okej.
Czego potrzebujesz?
Dobra, i teraz Lugos.
No chodźmy, pora zmierzyć się ze strachem.
Meluzyny na razie nie klikam, bo no i tak nie będzie miał tej odnowienia. Mhm.
Frihet Sparle!
Wszystko gra?
Pytanie, tam dwanaście punktów. Nie no, tego Olafa chciałem dostać za wszelką cenę. Olafa za wszelką cenę chciałbym dostać.
Niech będzie.
Aj, nie mamy tego Olafa. I nie mamy Olafa. Hmm. No w takim razie ten Him będzie...
Lepiej, żebyś mi się pod toporek nie napatoczył.
Kurde, teraz przydałoby mi się to jednak odnowienie, wiecie? Bo tej odnowa z Meluzyną mogę ją fajnie połączyć. A tak to ten Him będzie słaby bardzo.
Najlepszy oddział na całej zasranej północy.
Bardzo słaby będzie ten Him.
Do czego?
No, zrobię coś takiego.
Przed nikim nie uciekałem i przyzwyczajeń nie zmienię.
Dobra, tam potem poleci tak i tak browar, ale to nie boimy się tego jakoś za bardzo. Nie zagrałem Gudmunda, ale jestem głupi. Dobra, widzowie, jestem głupi. Ja myślę, że Gudmunda już zagrałem i zagram teraz tej Cerys. Ale zdupiłem sprawę tej. No to jednak Cerys byłoby więcej punktów niż Olaf. Nie, sorry, spepegowałem tutaj grę, grę chyba sobie. Aczkolwiek...
Czas poharcować!
Ale chyba spepegowałem trochę tą grę. A zaraz zobaczymy. Najgorsze to będzie blokowanie. Garnizon. No to spore punkty na tych awanturnikach. Okej. Zróbmy tak. Zróbmy tak.
Zróbmy tak.
Woda to trucizna.
Nie no, wydaje mi się, że to i tak i tak mamy wygrane mimo wszystko. Ale no co najmniej tak mi się wydaje. No jest dziewięć punktów największa, tak? No to dziewiątkę. Chociaż powinienem chyba ten garnizon wziąć. Garnizon było więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A, on tak zagra, to bez sensu. Nie lepiej bo zagrać tutaj w tych awanturników? No, no dobra, na spokojnie to mamy. No jeszcze zagra w ogóle Zoltana nie w ten rząd, który powinien. Dobra, mimo tego, że jestem dzbanem i spropagowałem zagranie Cerys, to i tak się udało to wygrać. No ale no w sumie miałem chociaż combo, tak? Miałem chociaż combo całe z Himem i z Olafem, więc i tak wyszło mega fajnie, bo czterdzieści punktów przewagi aż w tym, w tym meczyku. Blask chwały. No dobra, od nowa na razie mogę schować raczej. Ciebie na pewno. I Coral, Birna i nie mam nic do odrzucenia. Disgusting. Meluzyna, no jedynie co to mogę Wildkara pobijać. W sumie mógłbym, bo też mam kwatermistrza, nie? Okej. Dobra, my zaczniemy... Potencjalnie niech będzie Cerys.
Nasze tarcze są murem! Teraz razem!
Niech będzie Cerys. Teraz zagramy sobie kwatermistrza, oczywiście go nie aktywujemy i zagramy później w tą Meluzynę. I dopiero później Wildkara.
Rozpal nasze trzewia!
I dopiero później kapłana. Tylko z drugiej strony, jak teraz nie przeżyje mi kwatermistrz, to ja nie wiem, czy ja to chcę grać dalej, tak szczerze powiedziawszy.
Dbaj o swoją broń, a ona zadba o ciebie.
Boję się rejzy w kwatermistrza jakiekolwiek, bo jakakolwiek rejza teraz go zbija. Jest Hanza, okej.
Mówi ci coś hasło ultimatum tridamskie?
To nie będą bestie niestety żadne. Z Renfri. Jest jakaś inna wariacja tego deku. Chyba to jest w ogóle grane Blask Chwały z Eistem i z Miśkiem. I ten misiek, no, zabójczy później będzie.
Niestety. Tutaj w Hanzę, dobrze zagrał Hanzę na bliskie, nie na dalekie. Ale dobra, no Wildkara teraz użyjemy. A, zbije mi Meluzynę w ogóle. No dobra, zbijesz mi Meluzynę, ale to ja teraz zagram kapłana, no więc... No dobra, szkoda tej Meluzynki. Szkoda tej Meluzyny, nie powiem, że nie. I zablokujesz mi też to, o ty kurde. To nie tak miało wyglądać. Potem braknie mi tiku na Olafa, jak dobrze liczę. Jeden muszę stawić na to, jeden na to, dwa mogę użyć. Nie, no to dobrze.
Napełnij nas gniewem.
Zależy teraz, co on zagra. No pozbyliśmy się szybko od niego lidera, więc spoko. Więc całkiem spoko, widzowie. Aha, drugi blok.
Ludzkość jest wirusem.
No to ja uciekam z tej rundy w takim razie. Uciekam z tej rundy, bo dalej nie mam czym grać. Teraz trochę boję się Xaviera, skoro tutaj są grane karty typowo neutralne, to trochę się właśnie obawiam tego Xavierka. No, no dobra. Okej, czyli harcownika miałem w ogóle na top decku, więc mogłem go zagrać sobie. Ale no trudno się mówi. E, no to i tak raczej będę chciał się odciążyć. Okej, to schowam jeszcze Gudmundka, dobra. I tak jest słabo troszkę, bo to co dostanę z Birny będę musiał odrzucić, no bo kapłana chcę stawić pod... Yy, pod Wildkara. Mhm. Dobra, no to żeby przebijać na spokojnie zagramy sobie koral.
Ech, no ostatecznie.
Ojej, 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 oj, oj, nie, błogosławieństwa to ja tutaj nie chcę wyrzucać, mordko.
A niech mnie kraken pochłonie.
Błogosławieństwa nie chcemy wyrzucać. Co on tu trafił? Zadaje sześć op- punktów obrażeń, czyli pewnie zbije mi od razu yy, koral i odnowienie osiem. No to koral leci do piachu. Dokładnie tak. Już bym się tego spodziewał. Yy, dobra, na razie może zagrajmy tego kapłana. Dobra, nie będzie kapłan.
Przyjmij nasze ofiary.
A czy ty jesteś kultystą? Nie, jesteś po prostu bestią, więc mi będzie brakować potem kultysty pod meluzynkę. Hmm, aczkolwiek, dobra, może to nie jest jakiś wielki problem.
Który następny?
Obrońca. To jest większy problem. I teraz tak, to bijemy sobie dwa razy. Raz, dwa.
Okej. I teraz polecimy z Birną, tylko żeby Birna mnie nie strollowała, nie dobrała mi Gudmunda albo coś w tym rodzaju, bo będzie dramat.
Mówisz do królowej Skellige.
Okej. I okej, no to od nowa chyba wyrzucimy. Bo od nowa teraz raczej mi nie odda w tym meczu, więc tak zrobimy.
Nie ma to jak porządna zamorska grabież na wiosnę.
I po prostu zagramy sobie teraz tu Drakar.
Nie boję się.
Tutaj Drakar i ewentualnie Meluzynkę. Ewentualnie Meluzyna, tylko słabo mi się ustawiło to teraz wszystko. Bo Meluzynę jak wezwę błogosławieństwem, to nie wezwę jej obok faworyta niestety, wezwę ją tutaj albo tu. Więc no nie do końca to nam widzowie chodziło, nie do końca o to nam chodziło. No i teraz oponent myśli, czy co dalej zrobić, tak? Spasować, czy może nie? No mi teraz póki co Sirocco za mocno, znaczy za bardzo nie wchodzi. Sowa w ogóle.
Ojcze, prowadź mnie.
No dobra, nie będzie to Sirocco w sowę. Okej, no tutaj ładnie, chociaż nie, no nie tak ładnie, bo przecież ten, właśnie, ja go wygnałem mordo, a nie zniszczyłem. Okej. To miejmy nadzieję, że Meluzyna wystarczy. No miejmy nadzieję, że Meluzyna wystarczy.
Odrun Freya ma nas w opiece.
Miejmy taką nadzieję. A jak nie, to zagramy po prostu Hima teraz i tyle. I ten Olaf będzie za dziesięć punktów. Jak zagra Sirocco, to zagram Hima, no nie mam innej opcji. Igni zagrał. No to i tak nie mam innej opcji. No. I tak, i tak nie mamy innej opcji.
Niestety. Mamy kartę przewagi i mamy Cerys. Chyba że nie staniemy Gudmunda. To wtedy nie będzie Cerys. <laughs> Kappa. Ale jest Gudmundzik, dobrze, dobrze. I jeszcze dekret. Pięknie, dobrze. Jest dobrze, jest dobrze. To możemy wyautować. Coś tu fajnego. Lugos by był fajny ewentualnie. Nie mamy Lugosa. Dobra, to zaczniemy... No, zaczniemy sobie od Drakaru. Mogę go sobie raz uderzyć, bo drugi raz uderzę tutaj w Cerys, bo Olafa i tak i tak nie chcę uderzyć. Olafa i tak i tak nie chcę uderzyć.
Rozpal nasze trzewia! To ma być wyzwanie?
Dobra. Zagram teraz Olafa i na końcu dopiero Cerys. <clears throat> O, bardzo fajnie, że ten Geralt poszedł. Mega fajnie. I Berengar.
Nie możecie jej tak po prostu złożyć w ofierze.
Dobra, mamy to. Wygraliśmy to. Strasznie dziwny deck od przeciwnika, ale spoko, spoko. I pyk, Cerys.
Nie dawać im wytchnienia!
Easy. Mamy to. No i widzicie, jednak Cerys w miarę jeszcze oddaje, ale ten deck trochę też taki, że tak powiem, odklejony. E, dość niespotykana wersja jakaś, nie wiem, z Wiedźminami, nie wiem, tutaj w ogóle z kartami neutralnymi, bo w sumie trochę tutaj było tych kart neutralnych właśnie. Svanrige w ogóle miśnięty, bo <laughs> wygnaliśmy Musowe, a myślę, że on jest chyba na cmentarzu, dlatego zagrał tego Svanrige, co totalnie jest też useless. Ale no dobra, przeciwnik może e, zapomniał o tym, może nie wiem, misplaya zrobił. Znaczy na misplaya to zrobił na pewno. Cerys jako tako akurat może oddawać, ale strasznie e, nie radzi ona sobie z taliami typowo jakimiś kontrolnymi, e, typu na przykład z taliami, które zawierają w swojej kolekcji Xaviera, tak? Xavier Lemens, który no, potrafi wygnać nam czy to Cerys, czy to nawet tarczowniczki, Meluzynę, naszego faworyta i tak dalej. Więc no wtedy jest trochę problem. Dlatego do tego deku mamy to Sirocco. No wiadomo, Sirocco grać na Xaviera jest trochę nieoptymalne zazwyczaj, aczkolwiek w tym jednym przypadku myślę, że nie jest jakieś najgorsze, no bo jak zagramy, nie usuniemy tego Xaviera z boardu, Tutaj tak naprawdę mamy przegraną, przegrany mecz, tak, bo przeciwnik wtedy posuwa na wszystkie nasze karty najlepsze z cmentarza, no i jest trochę, trochę Liptoneusz tak zwany, trochę z Liptoneusz. Także cóż, jeśli odcinek Wam się spodobał, no to oczywiście docencie to subskrypcją, docencie to łapką w górę, sprawdźcie linki w opisie, zostawcie również jakiś komentarz dla zasięgów. A my widzimy się już w Gwinciku w kolejnym sezonie, więc będzie kolejny odcineczek pewnie w czwartek standardowo. Także cóż, do zobaczenia w czwartek. See ya!